Witam wszystkich, z tej strony Kador, a to jest prezentacja dodatku o nazwie Alpine do Farming Simulatora 19. DLC zostało zapowiedziane wczoraj i dzisiaj będę chciał wam pokazać maszyny na oficjalnej stronie tego dodatku. Te maszyny, które zostały do tej pory ujawnione. Ogólnie mamy ich mieć ponad 30, ale również w dodatku znajdzie się nowa mapa w alpejskich klimatach. I tutaj widzicie pierwsze screeny z tej mapy, czyli takie mocno widoczne alpejskie widoczki, klimaty. Pierwszy zwiastun tego dodatku znajdziecie, link do niego znajdziecie w opisie do filmiku, jak i również do strony, na której obecnie się znajduje. Dodatek będzie miał swoją premierę 12 listopada, więc jeszcze trochę przyjdzie nam poczekać, ale mam nadzieję, no na razie zapowiada się na to, że będzie warto. No to zacznijmy od pojazdów, choć nie mamy tutaj jeszcze wszystkich ujawnionych, w sensie jeżeli chodzi o sprzęt, to tutaj jest już wszystko, ale jeszcze jakieś nowe pojazdy się pojawią, gdyż jest tutaj coming soon, więc coś jeszcze tutaj Giant Software ujawni. Przejdźmy do ciągników i tutaj marka rigitrac, czyli to jest coś nowego w farmingu, nigdy wcześniej, ja nawet w ogóle nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak marka rigitrac, więc trochę się zagłębiłem i wygląda na to, że to są ciągniki dosyć dobrze przystosowane do pracy na nierównym terenie, czyli na polach, na których jest na przykład dosyć spory spadek terenu. I tutaj jest najmniejszy, tutaj najmniejszy ma 68 koni mechanicznych, jeżeli chodzi o moc, ten średni ma 110 i największy 150 koni. Kto wie, może jeszcze jakiś ciągnik tej marki się pojawi. Fajnie, fajnie zobaczyć tę markę tutaj. Tutaj kolejna nowa marka, czyli marka Aebi. I tu jest coś naprawdę nietypowego, w sensie taka nietypowa kosiarka. Ona gdzieś tu jest na jednym ze screenów widoczna, czekajcie, o tu widać właśnie ciągnika marki rigitrac podczas orki. I tu widać tę kosiarkę, czyli czegoś takiego jeszcze w farmingu nie było. Widać, że jest to kosiarka przeznaczona do koszenia jakichś mniejszych skrawków trawy, na przykład gdzieś wokół naszego domu na gospodarstwie. Tak czy inaczej naprawdę ciekawe, to jest coś absolutnie nowego. I tutaj również coś nowego, również marki Aebi, czyli taki mały, wielozadaniowy ciągnik, o ile to w ogóle można nazwać ciągnikiem, on też tutaj jest widoczny. Czekajcie, o, właśnie tutaj ma z przodu podczepioną zgrabiarkę marki SIP, którą również zaraz zobaczycie, więc dosyć nietypowa rzecz, kolejna, druga już po tej kosiarce. I tu trzecia nietypowa rzecz, czyli Lindner Unitrack. I to jest chyba coś, co kiedyś było w dodatku do trzynastki, o ile dobrze pamiętam, czy to była jako modyfikacja, już nie pamiętam tak naprawdę, ale wydaje mi się, że to było jako dodatek do trzynastki dostępne, więc jest to taki kolejny nietypowy pojazd, na którego możemy podczepiać różne takie jakby naczepy. Zaraz zresztą zobaczycie, o co chodzi. On jest też widoczny tutaj na screenie. Ten właśnie, ten Lindner z beczką na gnojowicę, jak widać.
No to pojazdy się skończyły. Coś jeszcze tutaj będzie, gdyż jest coming soon. Przejdźmy do znacznie liczebniejszej kategorii sprzętu. Czyli po pierwsze pług marki Pottinger, taki mały, czyli 1,2 metra, 3-skibowy. Ogólnie w tym dodatku dominują małe maszyny, więc ciekawi mnie, czy pola na tej mapie będą po prostu takie mniejsze. Czy może zarówno będą małe, jak i duże, będzie taki balans zachowany, ale te maszyny są generalnie takie naprawdę mniejsze, więc ciekawi mnie, czy to nie będzie mapa po prostu na jakieś takie mniejsze maszyny. Zobaczymy. Czyli tutaj był pług, tutaj mamy kultywator 3-metrowy, talerzówę również 3-metrową, no i siewnik również 3-metrowy. I to tyle chyba, jeżeli chodzi o markę Pottinger. Tutaj przejdźmy do tych specjalnych naczep, które można podczepić do tamtego specjalnego pojazdu Lindnera, czyli tutaj jest rozrzutnik obornika, a tutaj beczka na gnojowicę. Jak widzicie, jest to naprawdę, naprawdę mała beczka, naprawdę mały rozrzutnik, no tutaj pojemność 3400, tutaj 3200, więc to są naprawdę małe sprzęty. Dawno nie widziałem dodatku, gdzie byłoby aż do farminga, w ogóle w historii, gdzie byłoby aż tak dużo małych maszyn, więc to naprawdę sprawia, że ta mapa może być przeznaczona głównie na jakieś małe maszyny, ale to się zobaczy, na razie ciężko stwierdzić. Tutaj kosiarki, a nie, dobra, to jeszcze nie koniec marki Pottinger. Tutaj jest jakaś kosiarka marki Sip Knusel, czy jak to się tam czyta, Sep Knusel, nie mam bladego pojęcia, tak czy inaczej jest to bardzo mała kosiarka, 2,4 metra szerokości. Czy to nie jest ta, która jest podczepiona tutaj do... Nie, chwilę, nie, tu jest ta zgrabiarka, to mi się pomyliło, ale być może to będzie kosiarka dobra do podłączenia właśnie do tego pojazdu marki Aebi, kto wie. Tutaj już trochę większe kosiarki Pottingera, w sensie te tutaj trzy są naprzód. 2,4 metra, 2,6 metra, 3,1 metra, plus kosiarki podczepiane z tyłu, już trochę większe, czyli 8,1 metra. Przetrząsarka, też mała, 4,4 metra, zgrabiarka, nie, co ja gadam, jeszcze jedna przetrząsarka, ale już większa, czyli prawie 9 metrów. I tu mamy zgrabiarki, nowa marka w farmingu, czyli marka SIP, w modach widziana od wielu, wielu lat, ale wreszcie coś dostaliśmy również oryginalnie tutaj w dodatku, czyli malutka zgrabiarka, 2,5 metra szerokości i jeszcze druga zgrabiarka delikatnie większa, czyli 3,5 metra. Tutaj dwie zgrabiarki z tym, że już innego typu, czyli zgrabiarki karuzelowe, 3,5 metra szerokości oraz prawie 6 metrów. Przyczepy samozbierające i tutaj całkiem sporo, aż 4 przyczepy. Ta tutaj to jest zapewne podczepiana do tego pojazdu Lindnera, 12 tysięcy litrów pojemności. Tutaj trzy marki Pottinger, już trochę większe, czyli 16100, 21300 i 26 tysięcy litrów.
Prasy. Tutaj prasa belująca marki Pottinger, czyli jak widać sporo jest tutaj naprawdę maszyn marki Pottinger. I tutaj jest coś bardzo ciekawego, bo tutaj mamy prasę, zwykłą prasę po prostu belującą, przynajmniej na to wygląda. Natomiast tu po prawej mamy prasę kostkującą i z tyłu widać chyba moduł do owijania, po prostu owijarkę. Czyli będzie to oficjalnie pierwsza prasoowijarka w grze, w sensie taka, która potrafi owijać kostki, bo mieliśmy już w tej grze prasowiarki, z tym, że były to prasy belujące z owijarką z tyłu. Tutaj natomiast chyba będzie to pierwsza prasowiarka, która tworzy kostki. Ciekawe, ja zawsze lubię, kiedy są jakieś nowości w dodatkach dodawane, w sensie maszyny, których jeszcze wcześniej nie mieliśmy po prostu. I tutaj dwie ostatnie rzeczy, czyli tu jest jakaś chyba taka mała przyczepka podczepiana, taka mała naczepa podczepiana na ten pojazd marki Lindner. I tutaj jakaś mała, jak widać, inna przyczepa, z tym, że taka przyczepka mała, wygląda to jakby z tyłu się otwierała klapa i że można z tego zrobić jakąś lawetę, czy coś do transportu worków z ziarnem, czy kostek. Więc na razie ujawniono 30 maszyn, a ma być ich łącznie ponad 30. Kto wie, czy ta liczba przekroczy nawet 40, nie wiadomo. Tak czy inaczej jeszcze powinniśmy się po prostu spodziewać jakichś pojazdów. Tylko pytanie, czy będą to ciągniki, czy może jakieś kombajny, czy będzie to jakaś marka, którą znamy, czy może również jakaś nowa, czyli jak ten na przykład rigitrac. Tak czy inaczej ja bardzo mocno na ten dodatek czekam, zwłaszcza że dostaniemy nową mapę oryginalną, na co bardzo czekałem. No i ten dodatek będzie musiał wypełnić dziurę po nowym farmingu, którego w tym roku nie będzie. Z reguły farmingi wychodziły co 2 lata, więc wypadałoby, że tak w październiku, w listopadzie tego roku powinniśmy otrzymać nową część farminga, lecz jak wiadomo tak się nie stanie, więc ten dodatek będzie musiał tę dziurę po nowym farmingu wypełnić. No i zobaczymy, czy mu się to uda. No wiadomo, że wolałbym dostać nowego farminga, ale ten dodatek na pewno jakoś umili rozgrywkę w 19. Jeżeli będą jakieś nowości związane z tym dodatkiem, jakieś nowe screeny, jakieś nowe zwiastuny i tak dalej, to oczywiście będę chciał jakoś wam to przekazać, czy to na Facebooku swojego kanału, czy po prostu w odcinkach z 19. Tak więc ja już się z wami żegnam. Jeżeli wam się ten materiał podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!